Choć jeszcze kilka lat temu Blanka Lipińska była nikomu nieznaną rekruterką Ring Girls, to za sprawą niezbyt pochlebnie ocenianych przez krytyków erotyków o przygodach Don Massimo i Laury nieoczekiwanie wyrosła na międzynarodową gwiazdę. Na podstawie dzieł Puławianki zrobiono nawet nagrodzony Złotą Maliną film. Blania wątpliwymi sukcesami chętnie chwali się za pośrednictwem mediów społecznościowych. Pisarka na przykład zawsze żywo reaguje na kolejne tłumaczenia kontrowersyjnego dzieła. Lipińska za pośrednictwem instagramowego profilu 36 latka podzieliła się z prawie 800-tysięczną publicznością wiadomością, jaką otrzymała od jednej z fanek. Będąca jeszcze ewidentnie uczennicą szkoły średniej obserwatorka oznajmiła, że na języku polskim jej polonistka postanowiła zestawić pozycję Olgi Tokarczuk z twórczością Blanki Lipińskiej. Dziś, na zajęciach z języka polskiego, pani postanowiła omawiać z nami noblistkę panią Tokarczuk, po czym dodała, że omówimy również inną pisarkę, która w swoich powieściach przemyca wiele erotyki, panią Blankę Lipińską. Sztos, brzmi wiadomość od zachwyconej internautki. No, ciekawa jestem, jaką głębię znajdzie pani od polskiego, skomentowała wiadomość wyraźnie podekscytowana i dumna celebrytka, następnie zwracając się bezpośrednio do uczennicy, która do niej napisała. Koniecznie daj znać, bo interesuje mnie interpretacja kogoś, kto się zna na języku.